Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ewa Jozefowicz, Let Life Flow, platforma, na której dzielę się moją wiedzą i doświadczeniem i otwieram Cię na nową perspektywę, tak abyś mógł dostrzec Twoje życie z innej strony, tak aby było w nim więcej cudów, obfitości, stabilności i radości. Jeśli podoba Ci się to, co robię i ten film będzie z Tobą rezonował, zostaw komentarz, zostaw serduszko. To pozwala mi się rozwijać. Zapraszam Cię również, jeśli szukasz większej ilości informacji, na platformę online. Tam są warsztaty, kursy, medytacje. Temat może troszkę bardziej interesujący dla pań, ale czy nasza świadomość może wpływać na stan naszego zdrowia, na stan naszej młodości, czyli jakby czy ma działanie anti-aging, tak zwane przeciwstarzeniowe. Czy możemy naszą świadomością zmieniać geny, czy w genach i DNA wszystko już jest zapisane? Dzisiaj zostawię Cię z krótką informacją. Wszyscy jesteśmy z krwi i kości, ale krew, kość, całe nasze mięsko, skóra, wszystko to, co nas buduje, woda. W tym świecie jest materią, tak jak i ten długopis, ale wiemy, że wszystko tak naprawdę składa się z atomów. I teraz atomy należą do świata energii. I atomy składają się z neutronu, protonu i elektronu. Plus, minus i zero. Tak jak i my mamy trzy narzędzia: głowę, serce i ciało. I teraz, co wpływa na to, że niektóre atomy wiążą się i formułują coś stabilnego, coś długowiecznego, a co wpływa na to, że wiążą się i potem rozpadają? Bo tak naprawdę nikt z nas nie umiera, nikt z nas nie niszczeje. Tylko forma, w jakiej te atomy, które nas tworzą, są ze sobą związane, rozpada się. Atomy dalej wibrują, dalej sobie latają. I teraz uwaga. Atomy między sobą Wymieniają się elektronami. I zazwyczaj, jeżeli atom został na przykład okradziony, tak, bo to możliwe, przez inny atom i ma niesparowaną część elektronu, za mało, za dużo, to kwestia perspektywy, ale jest niesparowana część elektronu w nim, to taki atom będzie szukał od innego atomu tego elektronu. I teraz uwaga, ten wybór tego atomu będzie definiował, jaką strukturę później on zbuduje. Czyli jeżeli wejdzie w gniew, reaktywność i powie, to idę teraz do pierwszego lepszego i też mu kradnę, a znowu ten też mu kradnie, czyli mamy reakcję łańcuchową i coraz więcej jest tych niezadowolonych atomów, one zaczynają budować to, co nazywamy wolnymi rodnikami, co jest przyczyną procesu wielu chorób, starzenia się skóry, rozpadania. Natomiast jeżeli taki atom powie, pomimo tego, co mi się przydarzyło, że ktoś mi zabrał albo że się taki już byłem z tym niesparowanym elektronem, pamiętaj, że my jesteśmy atomami, i powie, no nie jest mi z tym komfortowo, chciałbym otrzymać, no ale jak mam otrzymać, to otrzymam. I w jego życiu pojawi się kolejny atom, który powie, a mi akurat też zbywa, jestem też niesparowany, ale ja mam jeden za dużo, a ty masz jeden za mało, czyli jak ja tobie oddam mój, a ty mój weźmiesz, to nagle oboje stajemy się szczęśliwi i wiążemy się dokładnie tym elektronem i teraz moje dawanie staje się braniem i branie dawaniem, bo każdy z nas zyskuje na tej transakcji. Nie ma jakby w sumie biorcy i dawcy. Teoretycznie jeden atom daje drugiemu elektron, ale też temu zbywał, a temu brakowało. I jeżeli zrobią to z tą intencją, to nagle tworzą się antyoksydanty, a nie wolne rodniki. Płacimy setki dolarów za kremy, które zawierają jakieś substancje, które mają pobudzić antyoksydanty, bo to znowu klucz, źródło młodości, zdrowia, długowieczności.
A co jeśli otworzysz się na to, że będziesz patrzeć na świat z taką świadomością, nawet jeżeli w danym momencie, w jakimś aspekcie Twojego życia czujesz się jak ten niesparowany atom z niesparowanym elektronem i nie wejdziesz w ten gniew, brak i że zabiorę albo mają mi dać i otworzysz się na to, co jeśli Ci powiem, że dzięki temu jakaś część Ciebie, Twojej genetyki, Twojego DNA, Twojego ciała fizycznego będzie zmieniać się w antyoksydanty. Wiele razy mówicie, że po wielu wyzwaniach i warsztatach promienieję i wyglądam młodziej. To już wiecie dlaczego. Jeśli czujesz, że Ci to pomaga, podziel się tym wideo. Daj znać, jak to czujesz. Zapraszam również po więcej wiedzy na kurs, na medytację, na wszystkie wyzwania, na platformie, na stronie i tutaj na YouTubie. Dziękuję, że jesteś. Pa, pa.